Siemanko, z tej strony Kuba, zaczynamy kolejny odcinek z Fortnite'a i dzisiaj jest ze mną Patryk i dzisiaj będziemy walczyć na arenie duo. Antenka?
Antenka jest the best.
No okej, no to niech będzie ci ta antenka. A wy dajcie znać w komentarzu, ile wy macie punktów na arenie.
Też możecie dać znać w komentarzu, czy kupicie mi gifta. Polecam,
Nie!
<laughs> Nick Patryk 26. Z dużej litery P.
Jak z dużej, jak z małej.
Z dużej P. A,
Okej, biorę te potki.
jest.
Faktycznie.
Ja mam P19, jak coś.
Leży.
Cool, cool. Dobij od razu, żeby jakieś punkty się sypły, bo coś też.
Wiem, wiem. Dobiję, dobiję, dobiję. Jest od razu drugi, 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 0, 0, 0.
Ej, mogłem medkita dla ciebie stamtąd zabrać, sorry.
Ale nie, ja mam 100 HP.
Tak? A, dobra, z busa się od razu ze 100 HP, wsiadaj do mnie.
Chłop, cały team, cały team. O, oni mają całego kewa.
O! Nie! <laughs>
Dobra, lecimy do nexta.
Dobra, to widzowie, dajcie znać. Teraz wchodź na mapę. Czy wolicie tą miejscówkę z tą antenką, czy te szlamowate szuwary jakieś?
Tak, czy tu, czy tu. Dobra, bo co sobie tam... Nie ma skrzynki, co? Przypał mam, wiesz? Nie mam ani broni, ani skrzynki. Pistolet mam tylko.
U mnie też prawie actually nic. O, typa mam!
Proszę, nie giń.
Nie, to nie był typ. To była beczka z siorbem, nie wiem, jakie to nie rozróżniłem.
A, okej. Co jest? Skoczę tu.
Ale widzę typów i widzę klepę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, ktoś mi zlazł, ty.
Ty otworzyłeś skrzynkę?
Okej. Sama się otworzyła, bo tu rampę. Dobra, dojazd.
O, widzę, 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 widzisz? Rozwalam ścianę. Nie.
Ratatatatata!
Nie wiem, gdzie oni są.
Nie, nie widzę go.
Ej, klepią się z kimś, klepie się chłop.
Widzę, ale nie mogę tu wskoczyć.
Leży ziomek. Dobijam, dobijam, dobijam. Leży.
Ej, tutaj typ w boksie.
Wiem.
Wbijam mu się.
Wbijaj. Nade mną, nade mną.
Dostał.
I...
Dawaj, przebijamy się przez ściany.
Nie mam ammo.
Leży. Kilofuję go. Skilofowałem. Ej, typ od razu. Obok nas.
Widzę.
Znowu, aha, skillofa i drugi!
Nice! Nice!
Ja pierdzielę. Czekaj, ja go zabiłem? Nie, ty go zabiłeś, a to sadgę. Ja nie mogę, ale spray w sekundę, co za frajer.
Co jest?
Dasz radę? Od razu go dobijaj bez drugi obok. Dobij, szybko dobijaj. Zdążysz dobić. Dobijaj, dobij go, że punkty były, proszę cię. Proszę cię, brawo. Brawo, dobrze.
Dobra, mamy.
Teraz go masz klepać na łeb.
Spoko, luźno.
Wow.
A, ty już jesteś karta, okej.
Yes, sir.
Wow!
On ci dojazd robi górą.
Wiem, widzę. Zauważyłem. Niestety wyszłem, chłopacy.
O, dwóch tu ich jest. Chodź.
<laughs> Idę.
Do mnie, bo on nie ma broni. My cały czas biegamy.
Gdzie? Widzę, widzę, widzę. Aj!
On actually nic nie ma.
Widzę. Dostał 38.
Gonimy go.
Leży, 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 leży. Dobi, dobi, dobi.
I co teraz? On jeszcze... Czekaj.
Tu jest jego teammate. Jego teammate. Uważaj. Uważaj, uważaj, uważaj.
Czekaj, mam poty.
Jego teammate'y. Uważaj. Bo tutaj jest dużo ludzi.
A, czekaj, to wie, że mi chwilowuje. Masz dwie broni, nie masz dwóch broni, ok. Rozumiem.
Czekaj, bo ten chłop jest tutaj? Tak, ten chłop jest tutaj. O, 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 o. Widzę ludzi. Wjeżdżam.
Ej, ba nic nie mam.
Ej, podmieniłem im.
Mnie zostawiłeś z jakimś chłopem.
Dobra, ja uciekam, bo im...
O Jezus!
Co jest? Dostaję spraya.
Tu ludzie są, ja nic nie mam.
Uciekli, uciekli launchpadem.
Jezus, Any, szara M, katawem był w niebo wzięty. A tu jest skrzynka, o. Pistolet, naprawdę.
Jeden z nich tam ma biało. Ej, jeden też ma biało, ale ja mam mniej.
Gościu w oknie, jakiś Rick.
To tamten ma biało.
Tam. Dawaj tam, dojazd.
Tak, ale... Ja mam loła.
Ja tam robię dojazd.
Czekaj, ja muszę się uleczyć, wiesz?
Dobra, mam fulla, poradzę sobie. On beczki niszczy.
No dobra. Ale miał biało, ale tam jest jego teammate, który też miał w sumie biało.
Menda. Ja ich porobię. Mam.
Lecę, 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 lecę.
O, ma pompę!
Oj, oj.
Ale dostali ode mnie.
Okej, idę, idę, idę.
I się kampi za drzwiami jeden, brawo.
Leży. Nie, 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 nie zabiję, nie zabiję, nie zabiję.
On ma jeszcze kewa.
Ajajajajaj, 50 HP.
Tak naprawdę po śmierci. Ja na hita był.
Wow! Co jest? Mam po kewie. On ma 0.
Zdobij go od razu, bo... O, pompę. A, ty masz. Nie, nie masz.
Nie mam, nie mam.
A, dobra.
Ej, stój.
No z pompy na takie daleko gościu strzela, to on chyba nie ogarnia, ale jego... Porobisz ich? Dobij!
No dobijam przecież!
Brawo. A drugi?
Nie no, zabrał mi!
O! Uciekaj.
Zabrał mi fraga. Skąd? Stamtąd czy stamtąd?
Nie, stamtąd coś z rampy wybudowałeś tą stronę, widzisz?
Widzę, widzę.
On już po szklanym chyba dostał.
Chyba nie.
Oj, uciekaj po moją kartę, jeszcze plecy miał.
Co? O, plecy.
No.
I sorry ludzie, że w poprzednim ujęciu jakby nie było mojej kamerki przez chwilę, po prostu bateria w aparacie mi padła. Musiałem wymienić. Ale już jest wszystko git. Dobra, i na koniec odcinka zagramy sobie casuala, takiego na odstresowanie. Ja cię kręcę, ale tutaj leci ludzi. Myszka mi nie działała przez chwilę, nie będę teraz pierwszy.
Jest na tym chałupie co ty.
Dobra, MK, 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 MK. Gościu ma D, D, D. Dodam aż byku.
Ej, gdzie ty jesteś? Bo ja też chcę się postrzelać.
Dobijam.
Halo, rozgłos tam.
A, po co ja dobiłem? To nie jest arena, ja zapomniałem. Ja cię kręcę!
Gościa masz!
Leży, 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 spoko.
Jezus.
Tu jest gościu w tym domku.
Widzę. Trafiłbym z tej pompy w końcu.
Leży, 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 leży.
Ja go może przeszukam.
Okej. Dawaj, chroń mnie, jak na razie byś mógł. Ammo do M-ki bym potrzebował, wiesz?
Okej, już. I widzę typa, jego krową leci.
Widzę, widzę też.
Czekaj, sobie od niego wezmę jakieś ammo.
Ale nie mam... Nie mam żadnego ammo do M-ki. Ej, bo mam typa, dawaj ammo do M-ki. Dawaj ammo do M-ki.
Nie mam mama dymki.
Co ty gadasz?
No zero mam.
No przecież. Jakieś leczenie?
Chcesz pompę?
Chcę. Dzięki, wow. Ammo do tej pompy?
Nie mam.
Co? Ale ja mam 3.
A ja 5.
No to... Daj.
O, czekaj. O.
Nie trafiłem jeszcze z railguna.
Spema tam strzelam.
Ta, z PMA. Ty, w sumie czekaj.
Dobra, chodź. Ja im robię dojazd autem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu są! Wysadzę go! Żartowałem. Leży jeden, ty!
O, on ma spaza!
Ja nie mogę.
Ej, miał 100 HP. Tutaj spocone edity by Patix26.
Ej.
Jeśli byście chcieli zagrać z takim napoceńcem, to zapraszam na mojego Discorda, link jest w opisie.
<laughs> I co zedytować nie umiem. Gdzie?
Ej, tutaj jest ziomek. Dostał 20 biało.
Wypadł.
Do mnie leci. 30, 30, leży. Dobijasz go?
Ja go dobiłem. Jezus, ja ginę, jakie on mi spraya wali. Jakby to mityczne było.
Matko święta, ty giniesz od bota. Typa mam. Dostał za 30 w banie!
Dostał za 82.
Leży. Nie, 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 ja nie chciałem go przeszukiwać.
Ja nie mogę, ginę. Deda mam. Deda mam.
Proszę nie.
Ale chodź, on ma loła takiego, że to szok i strzelaj do niego.
Leży.
Do dziada wstrętnego.
Ale ja przecież go zabiłem.
Chodź mnie podnoś, ale do ufa. I dobra, tutaj są.
A, okej, widzę.
Dostał mocno.
A, dobra. No to to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem na kanale. My się z wami żegnamy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!
Cześć.